Dzień dobry Państwu. Ponownie tutaj mamy jeszcze Panią Anię, która już w pierwszej części przedstawiała swoje problemy, ale że jest ich tak dużo i chciałaby tutaj jeszcze dokończyć swoje doświadczenia. I pierwszym takim jeszcze przed laty symptomem, który wydał jej się bardzo dziwny, to było spotkanie z pewną studentką. Proszę Pani Aniu.
Kiedy miałam dyżur w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym, a jeszcze nie czułam, że jestem obserwowana przez nikogo.
A który to był rok mniej więcej?
To był rok 2014, tak gdzieś może połówka roku 2014.
Mhm.
Podeszła do mnie studentka i poprosiła, żebym pożyczyła jej telefon, ponieważ ona musi zadzwonić, coś się stało z jej telefonem i chciałaby przełożyć kartę. No, po prostu jak człowiek, który wierzyłam, dałam swój telefon tej dziewczynie, ona odeszła. No, kiedy zwróciła mi telefon po jakimś czasie, no nic tam nie sprawdzałam, ale po jakimś czasie już poczułam, że po prostu coś się dzieje nie halo. Że jadę samochodem, ktoś wie, o czym rozmawiam z córką swoją, bo moje wszystkie rozmowy, tak jak już w poprzednich filmach mówiłam, nagraniach swoich, u pana Zagórskiego czy u pana Sławka, że
Zaobserwowała Pani już inną rzeczywistość, tak, że ktoś jakby Panią obserwuje.
tak, jakby ktoś mnie obserwował. Więc otworzyłam telefon, coś mnie tknęło, otwórz telefon. Otworzyłam telefon, no i przy kieszonce, gdzie wchodzi karta telefonu, była taka cienka, ciężko mi to jest teraz powiedzieć, ni to igiełka, ni to jakby nitka taka gruba, metalowa, tak, srebrna.
Mhm. Metalowa, srebrna.
Więc ja to wyjęłam i wyrzuciłam. Ja jeszcze wówczas nie byłam inwigilowana tak jak jestem, tak, jak jestem teraz.
Bezpośrednio, tak.
No, ale kiedy to się wszystko działo na tym internecie, że tak byłam traktowana, gnębiona przez ludzi, z którymi no, pracowaliśmy w jednym, bo szpital ma 2000 na tamten czas, teraz nie wiem, 2000 miał pracowników. Więc Jak to by powiedzieć, określić.
Zaczęła Pani to zgłaszać, tak? Między innymi do Centralnego Biura Śledczego.
Poszłam tak, no nie chciałam iść po prostu na komisariat, bo pomyślałam, że no szpital jest taką korporacją, że no co tam komisariat. Tym bardziej, że jeszcze zaistniał taki incydent, że do swego mieszkania wezwałam gazowników, bo gaz się ulatniał, czujnik się włączał. Wezwałam gazowników, gazownicy sprawdzili, bo 5 razy się czujnik włączał. Gazownicy sprawdzili, powiedzieli, że nic nie ma, że następnym razem, kiedy taka będzie sytuacja, to żebym dzwoniła po prostu na straż pożarną. No i przyjechała straż pożarna i co dziwo, że kazali mi wyjść z mieszkania.
Mhm.
Tu już weszłam na razie w inny kontekst, <laughs> bo chciałabym dokończyć. Kazaliby mi wyjść z mieszkania. Zapytałam się, dlaczego mam wyjść z własnego mieszkania. No, człowiek ma w mieszkaniu i rzeczy wartościowe i tak dalej. Nie znam panów, którzy przyjechali. Powiedzieli, że oni chcieliby sprawdzić, czy ściany nie są zatrute. No, na tamten czas ja nie wiedziałam, co to są.
A to jeszcze było przed tym, zanim te plamy Pani widziała na ścianie na przykład, te mokre takie, tak?
Tak, tak, tak. Ja jeszcze nie wiedziałam, co to jest.
Mhm. No dobrze. I coś stwierdzili?
Nie, nic nie stwierdzili, tylko kazali wywietrzyć dokładnie mieszkanie.
Mieszkanie.
I traf chciał, że na tej interwencji był pan dzielnicowy.
Razem z nimi.
Przyjechał, bo jak jest interwencja straży pożarnej, no to została wezwana najwidoczniej policja.
Mhm.
I przyjechał pan dzielnicowy, no i traf chce, że na drugi dzień ja mam dyżur w pracy w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym. I o dziwo przyjeżdża pan dzielnicowy z jakimiś notatkami, spojrzał na mnie, czerwony się zrobił na twarzy i mówi, że chciałby do dyrekcji szpitala. Tak zerknęłam, a tam moje nazwisko i imię. Więc powiedziałam, dyrekcja szpitala jest w innym budynku. Wytłumaczyłam mu, gdzie ma iść.
A to <clears throat> on wiedział, że on, przepraszam, muszę dopytać, a czy on wiedział, że był, bo to było poprzedniego dnia jakby, tak? Był na tej interwencji.
Tak, na drugi dzień, tak.
Czy on panią skojarzył, że on u pani był na interwencji, czy nie?
Mi się wydaje, że skojarzył, kiedy spojrzał na mnie, bo czerwony się zrobił zaraz na twarzy.
Mhm. Aha.
I on najwidoczniej, jak widniał w tym raporcie, nazwisko widniało moje i imię, on przywiózł, tak, tak.
Tak, i wtedy skojarzył.
I on to przywiózł do dyrekcji. Tylko dlaczego? Zachodziłam cały czas w głowę.
A nie wie pani, co dokładnie było w tej notatce do tej dyrekcji?
Po prostu to był raport z tego dnia poprzedniego.
No ale dlaczego dyrekcji?
Dlaczego właśnie?
To jest zastanawiające.
Dlaczego do dyrekcji?
I
No możemy się domyślać.
więc ja te sprawy opisałam do Prokuratury Krajowej. Tak jak zaraz o czym będę tu mówiła, o CBŚ-u.
Tak.
Bo następnie ja, kiedy już tak też byłam dręczona, też opowiadałam, nie chcę już się powtarzać, bo na poprzednich filmach opowiadałam o tym, to ja poszłam do CBŚ-u.
No tak. No.
I ja w CBŚ-u panu powiedziałam, wyszedł pan policjant, do dziś pamiętam, w niebieskiej koszuli był. Opowiedziałam mu wszystko i opowiedziałam, że mam włamania do laptopa, że nie mogę znaleźć biegłego, który by mi porobił notatki tu w Białymstoku, a jak jest, to jest biegły bardzo drogi, na którego nie jest mnie stać.
Mhm.
Więc pan z CBŚ-u, nie mówię, że no zmuszona jestem sprzedać ten laptop, więc pan z CBŚ-u mi powiedział tak, proszę nie sprzedawać laptopa.
Mhm.
Proszę pani, ja mówię, no wie pan, i konto muszę na Facebooku usunąć, bo jestem tak gnębiona. I konta proszę nie usuwać. Od dziś, zapisał moje dane, imię, nazwisko, od dziś będziemy kontrolowali sytuację.
Mhm. Była kontrola? Nie było problemów? Skończyły się?
I właśnie, że... Ale tu jeszcze, bo to była pierwsza interwencja na CBŚ-ach, kiedy już mi w szpitalu zamontowano kamerę w toalecie, co opowiadam też na poprzednich filmach.
Mhm.
Ja poszłam drugi raz do CBŚ-u i była pani, była kobieta, która przyjęła ode mnie notatkę, spisała i mówi, Boże, czemu pani zaraz na drugi dzień do nas nie przyszła? Ja mówię, wie pani, tu człowiek pracuje, to tak, myślałam, że to ustąpi wszystko, że to minie. No, wytłumaczyłam jej, pani zrobiła notatkę, no i powiedziała, że oni są, no oni zebrali dowody ode mnie i oni sprawę przekażą na pierwszy komisariat.
Mhm.
Więc ja czekałam do rejonizacji, tak.
Do rejonu.
Więc ja czekałam, czekałam, no nic nie przychodzi, żadna odpowiedź, więc udaję się znowu do CBŚ-u i tam, to znaczy jak się wchodzi do CBŚ-u, to nie wpuszczają bezpośrednio, musisz telefonicznie powiadomić, kto jesteś, z jaką sprawą przyszłaś i tak dalej. No więc ja tam opowiedziałam, że pani robiła notatkę, więc mi przez słuchawkę odpowiedziano, nikt z panią nie robił żadnej notatki. Ja mówię, że to jest absurd, co mi w tej chwili mówicie, bo notatka była robiona i notatka miała pójść na pierwszy komisariat.
Mhm.
I ja tyle czasu czekałam. Więc powiedzieli, że to jest nieprawdą.
Czyli była też osoba, ich zdaniem, jakby Za bardzo jakby aktywna w wyjaśnianiu pewnie tej sprawy, więc sprawę spróbowano wyciszyć automatycznie, tak?
Więc ja się bardzo zdenerwowałam i powiedziałam przez słuchawkę tak: kogo państwo kryjecie? Dochodzi do takich rzeczy. Ja składam zawiadomienie do was. Kogo państwo kryjecie? I wyszłam z tych CBŚ-ów, gdzie ja na pierwszym razem, kiedy byłam, powiedziano mi, że będą mieli nad tym kontrolę. Drugi raz zachodzę, a ja zaczynają się dodatkowe rzeczy dziać.
Dodatkowe jeszcze rzeczy.
Następnie jestem już torturowana po jakimś czasie. Bo jeszcze z początku to była sama łagodne, tak, to była chemia, to były takie rzeczy, a potem już no zaczęło się, tortury zaczęły się, no i w obecnej chwili ja jestem bardzo torturowana.
To były bardziej łagodne takie rzeczy.
Ja jestem tak torturowana, że ja muszę wychodzić z mieszkania. To są silne.
Pani Aniu, jeszcze chciałabym poruszyć tą sprawę, co Pani w poprzednim, w pierwszej części tego nagrania mówiła, że obserwowała Pani, też był dzielnicowy wtedy i widział te plamy na ścianie, tak? I co właściwie, jak Pani to określa, co się działo, co mogło się dziać przy takich zaciekach, które się pojawiały jakby samoczynnie na ścianie? Co mogło tam być robione?
To znaczy, dzielnicowy mi powiedział tak, jak spojrzał na te zalania, bo to były takie zalania, tu wyżej, tak jakby tu wyżej, tu niżej, to były plamy takie.
Czy ktoś Pani to wyjaśnił?
On powiedział, Pani Aniu, kiedy to spojrzał na to, słyszałem, że montują rurki w ścianie.
Mhm. Mhm, ale no właśnie.
I on pobiegł na górę, ale nikt mu nie otworzył drzwi. I on powiedział, proszę mnie podawać za świadka. No i zaraz 2 tygodnie już nie.
Tak, mówiła Pani, że to już nie był, ale czy podczas takich nacieków Pani czuła coś innego w mieszkaniu, czy może Pani nawet nie zwracała uwagi na to, czy coś, czy może jakieś opary się wydostawały z tych zacieków, bo jeżeli coś tam było wmontowywane, jakieś rurki, no to coś tam musiało się wydostawać raczej, które miało szkodzić, no bo nie robiono by rurek w ścianie po to, żeby jakąś zwykłą wodę wpuszczać, tak?
Nie, to na pewno nie była zwykła woda, bo kiedy ja teraz mam w mieszkaniu, w tym co mieszkam, i tam robiono remonty bardzo długo, to ja na przykład w latach 2018 to wzywałam sanepid, bo ściany były mokre, tak mokre były ściany, a z narożników, gdzie idą te metalowe Nie wiem fachowo, jak to się nazywa.
No właśnie. Ale rury od centralnego czy od czego?
Nie, nie, to idą na przykład na krawężnikach ścian są te metalowe takie końcówki pozakładane i to jest szpachlowane.
Mhm.
To się z tego iskrzyło.
Aha, no, no.
To iskry, jak dotykałam ręką, to iskry szły z tego. Więc ściany były moczone. Ale
Ale no i jeszcze jakiś prąd też dodatkowo musiał być.
tak. Pani Zosiu, jeżeli dotkniesz do ściany tą stroną dłoni, czujesz, czy ściana paruje, czy ściana jest mokra. Ona jest mokra i ona potem schnie, paruje i wówczas my oddychamy tą chemią, która się dostaje do mieszkania.
Była ciepła?
My nie tylko jesteśmy elektronicznie, my jesteśmy chemicznie.
Tak.
Na nas są przeprowadzane wszelakie technologie.
Mhm. Tak, no już tutaj wiele osób mówiło o tych podłączeniach do różnych otworów wentylacyjnych, gdzie się podłącza różne rzeczy.
Tak. Ale powiem pani Zosiu jeszcze jedną sytuację taką, że kiedy ja pracowałam na wcześniakach, odeszłam z Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego i poszłam na wcześniaczki pracować, tam gdzie są malutkie dzieci. Systematycznie był wlewany rozpuszczalnik. To mogą zaświadczyć nawet pielęgniarki i sama pani ordynator. Dlatego żeśmy, jak to by powiedzieć, myśleliśmy, że to może hydrauliką idzie. Myśmy wiadrami lali w hydraulikę wodę, w muszle, w zlew. Nie mijało. Najwidoczniej to było wlewane w wentylację. Wówczas pielęgniarki wynosiły w inkubatorach, wywoziły dzieciaczków małych na korytarz i wietrzyły pomieszczenia.
No właśnie, straszne. Same.
Więc kiedy...
Jak takie dzieci później mogą być pełnosprawne, tak?
Tak, więc
Które w takich warunkach przebywają. I były jakieś, one wzywały jakiś sanepid, jakąś kontrolę?
to widzi pani, Zosiu, dla mnie jest tyle wiadomo, że ja powiedziałam to dla pani ordynator i pani ordynator powiedziała, że ona już wie o tym, bo pielęgniarki powiadomiły.
Mhm.
No, dalsze postępowanie, już oni zostali o takim czymś powiadomieni, należy do nich, tak? Już ja co mogę zrobić w tym kierunku?
No tak. Dobrze, Pani Aniu.
Więc robione jest to nawet i dzieciaczkom małym. No nie wiem, kto ma takie intencje, co niedoskonałe, to zniszczyć? A przecież takie malutkie dzieciaczki, one też chcą żyć, prawda? Gdyby ta matka wiedziała, co w tym szpitalu jest robione, to ja nie wiem. Serce by jej pękło chyba.
Czyli długo pani pracowała w tym szpitalu?
Nie, bo ja byłam w zastępstwie, akurat niedługo tam pracowałam, chociaż
No ale przez taki krótki okres już pani zdążyła wiele zauważyć.
ja byłam tam ponad pół roku, gdzie pani ordynator chciała mnie zostawić, żebym ja została u nich, ale ja powiedziałam, że nie, bo jestem na miejscu drugiej kobiety i nie mogę po prostu komuś odebrać pracy i nie wyraziłam zgody, żeby tam zostać, ale tak jak tyle czasu pracowałam, tak tyle czasu właśnie tam był wlewany ten rozpuszczalnik.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Normalnie włos się jeży na głowie, słuchając takich rzeczy. Ja jestem zszokowana, że takie rzeczy nawet w szpitalach.
Tak, ja też nie wiedziałam, że takie rzeczy można robić.
Czyli tak jak w prywatnych mieszkaniach się podtruwa ludzi, no to stosuje się to też w medycynie. No kurczę, to tak jak za czasów Mengele, tak?
Tak.
Eksperymenty chyba to są, bo nie ma innego określenia na to.
I rzecz straszna, że dziś nie ma na to żadnego prawa, że my nikomu tego nie... My zgłaszamy, tylko nikt nie reaguje, prawda?
Mhm. Pani Aniu, czy Pani jeszcze by chciała jakąś jeszcze ważną sytuację w tej części dodać, oprócz tych historii, które i tak już są tak dramatyczne, że po prostu...
To znaczy, tak, swego czasu właśnie jeszcze chciałabym dodać, że mąż też miał takie natarcia na nogach. Nie wiedzieliśmy, co to jest.
Mhm.
Ale zaczęłam sprawdzać wodę. Wie pani?
Mhm.
Woda leciała, słona woda leciała, więc są podłączenia do hydrauliki.
Oczywiście.
Ja brudna leciała, tłusta, nawet gdzie ubrania nie były brudne, bo to jest 2 dni tylko przepocone, to leciała woda tłusta z kilku płukań.
Mhm. Ja tak swego czasu też mam taki miernik do wody i bywając w różnych miejscach, też u siebie w Toruniu i Warszawie, to widziałam różnice, jakie są. Jak na przykład norma jest 220 tych jednostek, to w niektórych mieszkaniach było ponad 500. I to nawet było tak, że w jednym pionie w mieszkaniu były różnice i to duże. Czyli są różne piony jakby podrasowywane, ta woda jest podrasowywana w różny sposób.
Ale jeszcze w jednym z mieszkań, właśnie na ulicy Piłsudskiego, kiedy ja słyszałam, że coś jest dodawane do hydrauliki pod ciśnieniem, ja mówiłam to u pana Zagórskiego na nagraniu, więc mój mąż to mówił tak, to są rzeczy niemożliwe, co ty mówisz. Więc ja się udałam do pana kierownika. Do pana kierownika sanepidu. I mówię, panie kierowniku, takie rzeczy się dzieją, że mąż mój mówi, że to jest po prostu niemożliwe, żeby się podłączyć tak do hydrauliki.
Nie, no wszystko jest możliwe. Oczywiście, że tak i to się robi, i to się robi nagminnie.
A pan kierownik mi powiedział tak, proszę panią, wszystko jest możliwe.
Oczywiście, że tak.
Tylko administracja powinna zajść i sprawdzić, czy tam są nacięcia na rurach, czy są zawleczki.
Dokładnie.
Tymczasem administracja nie robi nic w tym kierunku.
No.
Nam zalewają wentylację betonem, Oni przychodzą, wykuwają beton i nie sprawdzają.
No i podłączają jeszcze różne rzeczy do tych kanałów wentylacyjnych, w zależności od tego, co kto zleci, jak się okazuje.
Ale tak, tak. No dobrze, to administracja może nie mieć na to wpływu, na te elektromagnetyczne, bo takie rzeczy nawet i sprzęt to można, tam ma prawo stać w mieszkaniach, no ale takie rzeczy, na które mogą, jak wentylację podłączenia, jak opracowane to wszystko, są ściany i tak dalej, oni mogą to sprawdzić, prawda?
No tak. Mhm. No wiadomo. Tylko że nikt nie chce się tym zająć. Wiele osób mówi właśnie przeróżne metody tego nękania. I też tutaj jak doktor Romney w tej książce Jasne światło w tunelu ciemności opisuje o tych możliwościach tego mikroimplantowania, na przykład w gabinetach stomatologicznych, ale nie tylko. I może tak na zakończenie przeczytam taki fragmencik mały. Chyba że Pani Aniu jeszcze by chciała Pani coś dodać.
To znaczy, nie wiem, czy już wspominałam, że w tym mieszkaniu, co mieszkamy, to też nam się włączał czujnik gazu.
To tak.
Jeszcze wnuczek był malutki, bo wzięłam wnuczka do siebie. No wiadomo, jak babka każda chce, żeby dziecko trochę pobyło i z babcią. No, z rana słyszymy, czujnik się włączył i dziecko się przestraszyło. Szybciutko wzięłam go do kuchni, w pokoju, czujnik gazu się włącza. I to jest kolejne mieszkanie, gdzie jest to robione tak, w pokojach.
Gdzieś coś podłączone do Waszych kanałów wentylacyjnych. Dobrze, Pani Aniu, to jeszcze przeczytamy tylko taki króciutki fragmencik o tym właśnie możliwościach przy implantowaniu ludzi, jakie są dzisiaj, jakie dzisiaj to już w ogóle nawet nie potrzeba tych implantów, jakie były kiedyś stosowane, bo to od lat 70., a nawet wcześniej już eksperymentowano, jak wiemy, w Stanach Zjednoczonych, ale także i w Polsce później już się zaczynało te rzeczy. I tutaj doktor Romney właśnie pisze, że o rodzajach implantów na przykład. Istnieje wiele rodzajów mikrochipowanych implantów z różnymi funkcjami. Implanty audio są publiczne lub tajne. Są implanty do manipulacji ciała, Memex tyczący mózgu, wizualne i holograficzne, poszukiwacze i implanty identyfikacyjne ID. Wszyscy zaimplantowani są szpiegowani 24 na dobę i 365 dni w roku przez resztę życia. Komputery wykonują monitorowanie według programu. Istnieją cochlear implanty, implanty jako dentystyczne audytory pozwalające na słuchanie muzyki z radia poprzez twój ząb. Istnieją powierzchniowe implanty produkujące fale theta i pokonujące pewnego rodzaju myślenie. Jeżeli mikrochip, który elita nazywa niewolnikami, zaczyna mieć pewien rodzaj myśli, który zagraża oprogramowaniu, implant wskakuje dla odwrócenia umysłowej działalności osoby, aby zrobiła coś innego. No właśnie. I tutaj Myślę, że jeszcze tylko fragmencik. Już w 97 roku mini organiczne komputery były milion razy szybsze od komórek nerwowych. No to ta książka była pisana już jakiś czas temu, ale jak wiemy, że to wszystko jest stosowane także w Polsce naprawdę od dekad.
Tak, tak, tylko
Tylko że jest temat tabu, który należy ukrywać, a ludzi kierować do różnego rodzaju specjalistów.
tak jak twierdzi doktor Horton, że w mieszkaniach sąsiednich są nawet nadajniki jakieś tam montowane, to ma moc. I kiedy ja słyszę, że coś jest wpuszczane w kanał czy narożnik i dopiero ja odbieram ataki na ciało, to być może to jest właśnie wprowadzane, te nadajniki są i ludzie tak są też kaleczeni, prawda?
W każdym bądź razie, no tutaj to jest praca i to taka rzetelna praca dla służb, które powinny się zainteresować, kto w Polsce, kto ma wpływ i kto to organizuje. Przecież jest tyle organów ścigania, a nikt tego jakby nie jest zainteresowany tym tematem.
Tak, i kiedy ja tak byłam wtedy torturowana, to ja przecież włączyłam w telefonie skanuj urządzenie w pobliżu i mi pokazał telefon, co mam na telefonie. Testowanie masztu 5G, a u nas tam w pobliżu nie ma żadnego masztu 5G.
Masztu 5G nie musiało być jako tego oficjalnego, ponieważ te nadajniki 5G były montowane już na tym rusztowaniu od 4G. To jest wiadomo, że to nie jest 5G, to tak wchodzi oficjalnie teraz, a potajemnie już dawno te nadajniki były instalowane przy 4G. I na tych osobach wytypowanych, na tych celach, te wszystkie efekty specjalne już byliśmy prowadzeni przez 24 na dobę od dawna. Tylko że oczywiście, no a dzisiaj wmawia się, że technologia 5G <coughs> to jest naprawdę nic innego jak tylko zwiększenie mocy internetu. To jest totalna bajka dla naprawdę już laików, którzy się niczym więcej nie interesują, jak może tylko grami, ale no my wiemy, że ta rzeczywistość jest zupełnie przerażająca, że możliwości sieci 5G będą takie, że a już przy 6G, tak jak mówił właśnie doradca prezydenta Trumpa, były generał w stanie spoczynku, Robert Spalding, że nie będzie potrzeba już telefonów, smartfonów, wystarczy tylko za pomocą myśli wyjść na balkon i zamówić sobie, powiedzieć, pomyśleć, że chce się pizzę, pieniądze będą schodziły z konta i po prostu tak będzie. Także kto będzie miał 5G, jak on mówi, to będzie miał kontrolę, władzę nad światem. Także do tego zmierzają te technologie, więc dobrze, że my mówimy o tym, żeby tych niektórych naprawdę nieświadomych po prostu bardziej trochę uświadomić, czym jest dzisiejsza technologia, w ogóle technologie, jak się rozwijają, w jakim tempie. Także zapraszamy.
Ale jakie uczucia może mieć człowiek, który kaleczy drugiego człowieka?
No myślę, że to już nie są ludzie do końca w pełni, to już są takie biocyborgi, którzy Nie widzą, nie rozumieją w ogóle chyba normalnych ludzi, ich potrzeb, uczuć, emocji.
Przecież
To moim zdaniem nie są już normalni ludzie, ci, którzy teraz właśnie rządzą tym światem i fundują nam to przy pomocy tego lockdownu, chociażby widzimy, jak przyspieszają to wszystko, jak domykają cały system. Także Pani Aniu, będziemy na dzisiaj kończyć i będziemy w kontakcie i też prosimy o informowanie nas, a Państwa zapraszamy jak zwykle do komentowania naszych nagrań, wypowiadania swoich refleksji na ten temat i potwierdzania lub zaprzeczania, jeżeli też takowe osoby będą.
Dobrze.
I prosimy oczywiście o subskrypcję. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Usłyszenia.